Witam wszystkich słuchaczy w dziewiątym już odcinku ChrisPodkast. Dzisiaj kontynuujemy taki minicykl, zaczęty już niemal miesiąc temu, jeszcze przed pandemią. Minicykl Znani, Nieznani, konkretnie będzie to druga część, ale zanim do tego przejdziemy, na początek parę popkulturowych newsów, z racji tego, że audycja zajmuje się głównie popkulturą. Zaczniemy od newsa, na którego natrafiłem przypadkiem. Mianowicie podczas oglądania Uwagi pojawił się materiał na temat Tomasza Komendy oraz powstającego na bazie jego historii film zatytułowany 25 lat niewinności. Tomasz Komenda to oczywiście człowiek, który został, jak się potem okazało, niesłusznie oskarżony o gwałt oraz morderstwo, a film ma przedstawiać jego przeżycia z celi więziennej i chyba to na razie tyle. Polecam więcej o tym poczytać. Drugi news już taki dość adekwatny do sytuacji, w jakiej obecnie się znajdujemy. Mianowicie stacja HBO przygotowuje następcę Gry o Tron. I będzie to serialowa adaptacja gry The Last of Us. A czym właściwie jest The Last of Us? Mianowicie jest to przygodowa gra akcji wydana w 2013 roku na PS3 oraz PS4 i opowiada ona historię 40-letniego przemytnika Joela oraz 14-letniej Ellie, a także i konkretnie opowiada o ich podróży przez zrujnowany apokalipsą świat. Ciekawe. <laughs> Całkiem adekwatne do sytuacji. Oraz o ich relacjach, jakie rozwijają się w trakcie podróży. Nad serialem ma pracować, z tego co udało mi się znaleźć z tych dostępnych informacji, reżyser Czarnobyla John Renck, chyba tak się to czyta, oraz scenarzysta gry The Last of Us, niejaki Neil Druckmann. Z tego, co jeszcze się dowiedziałem, serial ma adaptować wydarzenia z gry, co szczerze zaskoczyło mnie trochę, gdyż sądziłem, że będzie on stanowić jakiś taki pomost pomiędzy pierwszą częścią The Last of Us, a także nadchodzącym The Last of Us 2, które oczywiście z przyczyn oczywistych zostało przełożone, no nie wiadomo w sumie kiedy, na razie. Ale tak, zdecydowanie czekam na ten serial. Mam nadzieję, że doczekamy się w końcu porządnego serialu na podstawie gry, bo na film to nie liczyłem.
Z filmami bywało różnie, ale myślę, że zapowiada się jak na razie przednio. Kolejna sprawa to wygląda tak, iż pojawiły się informacje odnośnie obsady filmu Duna. Konkretnie pojawiły się informacje na temat obsady, a także kilka naprawdę dobrze prezentujących się zdjęć z planu. Duna jest oczywiście ekranizacją powieści science fiction o tym samym tytule autorstwa Franka Herberta, po raz pierwszy wydanej w 1965 roku. W filmie mamy zobaczyć Stellana Skarsgårda, Rebecca Ferguson, Oscara Isaaca, Josha Brolina, Javiera Bardema, Zendaya, Jasona Momoę czy Charlotte Rampling. No, przyznam, że obsada prezentuje się też naprawdę przednio i film raczej nie doczeka się obsuwy spowodowanej koronawirusem i premiery powinniśmy oczekiwać tak jak już kiedyś zaplanowano, bo informacje o tym filmie pojawiły się już dawno temu. Premiery powinniśmy oczekiwać gdzieś 18 grudnia tego roku. Myślę, że wybiorę się na seans, aczkolwiek najpierw nadrobię książkę, bo z tych opinii, co czytałem, to jest to kawał naprawdę porządnego science fiction. Ostatni news na dzisiaj wygląda tak, iż pojawiły się plotki odnośnie powrotu serii gier z gatunku horror, czyli Silent Hill. Jak donosi Aesthetic Gamer, nad nową grą z cyklu ma pracować wewnętrzne studio Sony, mianowicie Team Gravity, które wcześniej było odpowiedzialne za Gravity Rush. Na czele zespołu miałby stanąć Keiichiro Toyama, który pełnił tą samą rolę przy produkcji pierwszej odsłony serii z 1999 roku. Ale jak na razie to wszystko są jeszcze niepotwierdzone plotki. Aczkolwiek sądzę, że prędzej czy później i tak powinniśmy się doczekać jakiejś małej zapowiedzi. No, zobaczymy jeszcze. Dobra, no to z newsów na razie tyle. A teraz przechodzimy do głównego tematu audycji, czyli Znani, Nieznani, część druga. A opowiemy dzisiaj o bardzo wielu ciekawych postaciach, kilku historycznych oraz kilku jeszcze żyjących. No to w takim razie zaczynamy od postaci niejakiego Romana Kotlarza. Był to polski ksiądz z diecezji radomskiej, który brał udział w tak zwanych wydarzeniach radomskich. Czym były wydarzenia radomskie? Były to protesty robotników przeciw decyzji rządu odnośnie podwyżek cen żywności. I 1 maja 1976 ksiądz Roman Kotlarz został wciągnięty w szeregi protestujących, których następnie pobłogosławił. Będąc pod wrażeniem protestu, a także po tym jak dotarły do niego wiadomości o stosowanych przez władze represjach na robotnikach, po powrocie do swojego rodzinnego Pelagowa, są to okolice Radomia, dość bliskie mi rejony, <laughs> szczerze powiem, wygłosił tam kilka kazań, których celem było upomnienie się o prawa pracowników. Jego działania wzbudziły we władzach Radomia niepokój i uznano je za mocno szkodliwe. Czego efektem było następnie to, iż chyba to było w połowie lipca 76 roku oczywiście, pod plebanię w Pelagowie przyjechała grupa tajemniczych osób, które następnie pobiły oraz torturowały księdza. I poskutkowało to tym, iż w połowie sierpnia, konkretnie 15 sierpnia 76 roku, w czasie mszy zasłabł i przewieziono go do szpitala w Krychnowicach. Tam wykryto u niego nerwicę, a jego stan zaczął się diametralnie pogarszać. Ksiądz zmarł 18 sierpnia 76 roku. Jednakże za swoją postawę został upamiętniony ponad 20 lat później, bo wiadomo, PRL, no, nie można było mówić o takich osobach, ale całe szczęście o nim nie zapomniano. Został 20 lat później, mianowicie w 99 roku, odznaczony chociażby Złotym Krzyżem Zasługi z mieczami przez ówczesnego prezydenta RP Ryszarda Kaczorowskiego, a także był wspominany przez papieża Jana Pawła II w homilii podczas jego czwartej pielgrzymki do Polski. I dlaczego o tym mówię? Może dlatego, iż moim zdaniem po prostu <laughs> była to ciekawa postać, właśnie ze względu na swoją postawę oraz na to, iż w tamtych czasach panowały dość mocno szykanowanie księży, więc chociażby za taką postawę no, warto o nim pamiętać. Wiem, że prawdopodobnie nikt o nim nie słyszał, ale właśnie o tym jest ten cykl, żeby dowiadywać się o osobach dość mało znanych takich, ale jak się okazuje, no, miał spory wpływ na to, co później się wydarzyło. No, gdyby nie miał, to raczej władze nie wysyłałyby po niego jakichś tajemniczych osób. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale i też samą swoją postawą główna ulica w Trablicach została nazwana jego imieniem. Powstało też muzeum ku jego pamięci, więc no, jak widać, społeczność bardzo go szanowała. I w sumie się nie dziwię. No dobrze, to przejdźmy teraz do drugiej osoby, a właściwie to dwóch osób. Mianowicie będzie to Jan Szczepanik oraz Kazimierz Żegleń. Kto to konkretnie jest? Zaczniemy tak. Jan Szczepanik był wynalazcą, nazywanym też niekiedy polskim Edisonem. Był to też autor 50 wynalazków oraz kilkuset opatentowanych pomysłów technicznych w dziedzinach takich jak fotografia, tkactwo oraz telewizja. Kazimierz Żegleń z kolei był polskim zakonnikiem oraz przedsiębiorcą działającym w USA, który stworzył materiał kuloodporny, bezdętkowe i nieprzebijalne opony samochodowe oraz kuloodporną płytę pancerną. Dobra, ale czemu w zasadzie tak o nich mówię? Zobaczcie, że mają... Zobaczcie tak. Mówiłem tutaj o materiale kuloodpornym, tak? Otóż Jan Szczepanik oraz Kazimierz Żegleń są twórcami kamizelki kuloodpornej, czyli przedmiotu, który jest, no jakby nie patrzeć, dość niezbędny w służbach porządkowych na całym świecie. No więc tak, historia jej powstania zaczęła się chyba jeszcze pod koniec lat 90. XIX wieku. Natomiast już konkretny taki okres, w którym postanowiono stworzyć właśnie kamizelkę kuloodporną, przypada na 1898. Mianowicie wtedy też Kazimierz Żegleń wyruszył z USA do Wiednia, gdzie skontaktował się ze Szczepaniakiem w celu nawiązania współpracy, której efektem miało być właśnie jej stworzenie.
Szczepaniak zlecił też wykonanie specjalnego krosna niejakiemu Nikolasowi Reiserowi według pomysłu Żeglenia. I tym samym jesienią tego samego roku Żegleń wrócił z pierwszymi kamizelkami do USA, gdzie przeprowadził wiele publicznych prezentacji ukazujących ich skuteczność. Kamizelki kuloodporne były i w zasadzie są do dziś udoskonalane. No tak, czyli jak widać Polak potrafi, no nie? <laughs> No tak. No to tak w sumie już na szybko przejdziemy do ostatniej osoby dzisiejszego zestawienia. Mianowicie mówię tutaj nie o jednej osobie, tylko tak jak w przypadku... Albo dobra, jeszcze na chwilę wrócę do poprzedniego punktu. Zauważcie, że pominąłem kilka kwestii, mianowicie wspomniałem o 1893 roku, no tam początek lat 90. XIX wieku, oraz dlaczego pominąłem? Bo sądzę, że warto o tym poczytać też samemu. To ma być... Tutaj oczywiście mamy, chciałem tylko przedstawić taką ciekawostkę, a już pełną wiedzę radzę zebrać z jakichś innych źródeł również. No, ten cykl ma też niejako zachęcić do czytania, poznawania historii i tak dalej. No, także teraz przejdziemy już do ostatniego punktu. Trzecia osoba, a właściwie to zespół. Mianowicie w ostatnim punkcie dzisiejszego zestawienia opowiem trochę o zespole, którego nazwa może się wydać dość dziwna. Mianowicie jest to zespół Othalan. Jest to polski zespół grający muzykę z gatunku folk metal, czyli wiecie, no, inspirują się dawnym folklorem, dawną kulturą, próbują niejako trochę odtworzyć brzmienia z tych takich bardzo zamierzchłych, starożytnych nawet czasów. Zespół istnieje od 2013 roku, a w jego skład wchodzą kolejno Agnieszka Suchy, wokal, Paweł Dyjan, lira korbowa, cymbały, Antek Sowiński, gitara, Wojtek Krause, gitara mandriola, Sławek Duda, obój, Maciej Sitarz, gitara basowa, wokal oraz Marek Żabiałowicz na perkusji.
A czemu taka dziwna nazwa Othalan? Co to właściwie znaczy? Bo jakby się przyjrzeć, to właściwie niczego to nie przypomina, niczego znanego. Mianowicie nazwa pochodzi od runy. Runy to są oczywiście takie starożytne pismo występujące u różnych ludów europejskich, jak Germanie, Skandynawowie czy Słowianie, i oznacza ona niejako dziedzictwo. I w sumie jest to całkiem trafna nazwa, gdyż inspiracją dla zespołu jest dawny folklor oraz kultura zarówno wikingów, jak i Słowian. I czemu o tym mówię? Dlaczego mówię o zespole, który wykonuje tak niszową muzykę jak folklor? Mianowicie mówię o nich ze względu na to, iż ja sam oczywiście lubię posłuchać takiej muzyki, która ma niejako, która w swoich piosenkach ma niejako jakąś historię, coś opowiada, a nie jakieś tam proste teksty o miłości i takich tam. No tak. I czuć w ich piosenkach, że mają one jakąś taką swoją duszę, swój własny charakter. Ale po co o tym wspominam? Przecież możemy też posłuchać tego również na YouTubie. Dodatkowo wspomnę, że zespół wydał już swoją pierwszą płytę, chyba tak z 2, może 3 lata temu, zatytułowaną Po krańce gór. A więc tak, no... Mówię o tym, gdyż zwyczajnie interesuję się takimi rzeczami. <laughs> No można uznać też trochę je za dziwne, ale no cóż, temu też ma służyć ten cykl. Trochę nietypowych rzeczy się przyda. Opowiedzenia o nich tak. No więc tak, to by było w sumie na tyle w tej audycji i jak tydzień temu też mówiłem, wpadajcie na nasze media społecznościowe, na Instagrama, na Facebooka, na YouTube'a. Zostawiajcie lajka, szerujcie, komentujcie. No i tak, my słyszymy się następnym razem już w 10. odcinku ChrisPodkast. Kiedy? To jeszcze zobaczymy. A tymczasem do usłyszenia. Na razie.